Położony w powiecie zgorzeleckim Jagodzin, jak wiele tutejszych osad, powstał niegdyś w środku puszczy, a początki tej sadyby sięgają roku tysiąc czterysta pięćdziesiątego szóstego. Tak przynajmniej można się zorientować w niektórych źródłach, które cytuje pan Waldemar Bema w swojej książce o Puszczy Zgorzelecko-Osiecznickiej. Wtedy jeszcze na samym początku ta miejscowość należała do rodu Penzigów, po czym w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym pierwszym, czterysta dziewięćdziesiątym drugim została wykupiona przez mieszczan zgorzeleckich, którzy zresztą mieli później znaczący udział tutaj w różnego rodzaju inwestycjach. Powstawały zakłady pracy, ale to już jest okres znacznie późniejszy. W każdym razie Jagodzin powstawał jako takie miejsce obróbki rudy tutaj wydobywanej, no i miejsce powstawania pierwszych kuźnic. Stąd i ta miejscowość w swojej nazwie na początku ma nazwę Neuhammer, Nowa Kuźnia. Podobnie zresztą jak kilka takich sadyb położonych tutaj w okolicy, w okolicy zarówno powiedzmy powiatu zgorzeleckiego, jak i bolesławieckiego. Jagodzin w minionych wiekach przeżywał bardzo wiele różnych sytuacji śmiesznych, dramatycznych. Wspomniany Hans Specht brał udział jako właściciel nie tylko młyna, kuźnicy, ale również stawów w takich przetargach słownych, takich utarczkach, wtedy kiedy chciano tutaj wybudować kolejne stawy rybne, jako zagrożenie najprawdopodobniej uznawali właśnie ten tą propozycję mieszkańcy Jagodzina. Dochodziło wtedy do różnych scysji, ale bardziej poważnymi perturbacjami tutejszych mieszkańców był czas wojen. W czasie wojny trzydziestoletniej tutaj najpierw plądrowali wieś żołnierze szwedzcy, później cesarscy. Kiedy zaczął się czas wojen siedmioletnich również, tylko że wtedy tutaj wpadali żołnierze pruscy i żołnierze cesarscy. Wreszcie w czasie kampanii napoleońskiej Jagodzin też nie został pozostawiony sam sobie, zwłaszcza w czerwcu tysiąc osiemset trzynastego roku wpadła tutaj grupa takich rozwydrzonych żołdaków, dezerterów francuskich, którzy próbowali też dokonać różnego rodzaju rabunków. Temu się przeciwstawili ostro sami mieszkańcy Jagodzina. Także historia tej miejscowości jest niezwykle barwna i ciekawa, a wieńczy ją jakby rok czterdziesty piąty, o którym postaramy się powiedzieć nieco więcej. Bardzo znaczące wydarzenia tutaj w Jagodzinie rozegrały się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, kiedy to w tym rejonie zgrupowała się bardzo duża ilość wojsk niemieckich, między innymi dwudziesta pierwsza Dywizja Pancerna, a po stronie polskiej, czy po stronie przeciwnej, bo w tym wypadku chodziło tutaj i o wojska rosyjskie, które wcześniej tutaj stacjonowały, później zluzowały je jednostki polskie. Była to czwarta Drezdeńska Brygada Pancerna. Właśnie w tej miejscowości ulokował się też dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku sztab drugiej Armii Wojska Polskiego, którym, któremu przewodził generał Karol Świerczewski, noszący też czasami takie dodatkowe nazwanie czy określenie Walter. Ten dowódca przez wiele lat był traktowany po drugiej wojnie światowej jako postać wybitna, jako wybitny bohater. Trochę później ta y, atmosfera wokół jego osoby się zmieniła i te wszystkie opinie też uległy zmianie. Warto przypomnieć, że jego wizerunek widniał również na polskich banknotach, ale sztab, który tutaj się zainstalował, przygotowując się do operacji, która miała szesnastego kwietnia Początkowo nieudany przebieg forsowania Nysy Łużyckiej, był właśnie zlokalizowany w tej szkole, która jest widoczna za moimi plecami. O tych wydarzeniach przypomina zresztą tablica pamiątkowa umieszczona na murach szkoły. No i kilka takich innych elementów, jak chociażby ciekawy słupek z umieszczonym znakiem słynnego orła używanego przez pierwszą armię i drugą armię Wojska Polskiego, zwanego dość pogardliwie przez wielu pamiętających dumne polskie orły wojskowe kuricą. W dziejach Jagodzina bardzo wielkie znaczenie miały też różnego rodzaju działania gospodarcze, zwłaszcza zaczynając od dziewiętnastego wieku, kiedy tu się rozwinął bardzo wyraźnie przemysł drzewny, ale nie chodziło tylko o tartaki czy przetwórstwo bali drewnianych na deski, na belki, na krawędziaki. Również tutaj produkowano alkohol metylowy, produkowano, jak wspomniałem wcześniej, terpentynę, tutaj wydobywano smołę. Także ta cała produkcja, która się opierała na bogactwie lasów, miała wielokierunkowe znaczenie. Natomiast co jest istotne, że w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym, a więc stosunkowo późno, tutaj w Jagodzinie powstał ogromny tartak parowy, który wykorzystywał różnego rodzaju urządzenia na owe czasy, no, bardzo nowoczesne. Dzisiaj niestety po zabudowaniach tych pierwotnych, które służyły bardzo dobrze przemysłowi tutaj drewnemu, a zwłaszcza produkcji różnego rodzaju elementów drewnianych bardzo potrzebnych w budownictwie i w innych dziedzinach gospodarki. Dzisiaj te wszystkie zabudowania stanowią wielką ruinę. Ocalał wysoki komin, taki charakterystyczny kształt tego komina warto zauważyć. No i jest to pewnego rodzaju tylko echo tych bardzo istotnych działań gospodarczych, które miały tu kiedyś miejsce. Najstarsza część tartaku, główna hala, po której zostały tylko sterczące bezradnie w górę pionowe ściany boczne, no, zachowała swój ogrom dzięki temu, że wewnątrz można znaleźć różnego rodzaju słupy podtrzymujące niegdyś podłogę tutaj, która na pewno była nieco wyżej położona, a całe ruiny przywodzą na myśl co najmniej jakiś kataklizm, a przecież nie w wyniku jakichś gwałtownych wydarzeń ten tartak przestał funkcjonować.
Niewątpliwie bardzo ważne dla powstania Jagodzina znaczenie miała rzeka Czerna Mała, która zresztą stanowi swoistą oś łączącą Jagodzin z Piaseczną, wsią, której część sam Jagodzin już zagarnął. Natomiast dzisiaj, kiedy są roztopy, ta skromna rzeczka toczy dość dużo wody, no i na pewno w takich porywach może być też groźna dla tutejszego, dla tutejszych domów. Jak można się zorientować z niektórych dokumentów, około roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego trzeciego bardzo blisko Jagodzina powstała miejscowość, która na początku liczyła tylko kilka gospodarstw i wtedy określono ją mianem Nowej Wioski czy Małej Wioski, bardziej nowej, ponieważ jej niemiecka nazwa brzmiała Neudorflin. I ta miejscowość, stopniowo rozwijając się również w oparciu o kuźnicę, wkrótce sięgnęła granic Jagodzina, który wchłonął północną część właśnie powstającej osady.
Teraz tu w tym miejscu, gdzie jesteśmy, naprawdę trudno zorientować się, że niegdyś było to jedno z najpiękniejszych zakątków, nazywany nawet perłą lasów zgorzeleckich. Ogromny zbiornik wodny, zasilany Czerną Małą, która przepływa również przez Piaseczną. Na swoich brzegach miał zlokalizowane obiekty takie, które pozwalały na korzystanie tutaj z łodzi. Zachowało się bardzo wiele ciekawych fotografii pokazujących kąpiących się, odpoczywających tutaj ludzi. No dzisiaj niestety śladu po tych wszystkich urządzeniach nie ma. Te fotografie są jedynym świadectwem świetności tej części mm, Piasecznej. Natomiast sama miejscowość jest równie ciekawa chociażby z tego powodu, jak Jagodzin, że oparła swoje działania gospodarcze na otaczających lasach, chociaż dzisiaj nie zapewnia to wszystkim tutaj godziwej pracy i możliwości życia z tego, co właśnie lasy przynoszą. Zalążki południowej części Piasecznej, czyli do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Schönbergu, powstawały w roku tysiąc pięćset trzydziestym drugim. No oczywiście systematycznie zwiększała się liczba gospodarstw, wieś rozwijała się. Taką ciekawostką jest to, że tutaj w okolicach wsi miał swoją siedzibę pustelnik, o czym informują bardzo stare źródła pisane. Przypomina te wszystkie wydarzenia, przypomnę jeszcze raz, doskonałej swojej książce Pan Bena. I ta właśnie ta obecność tego pustelnika miała zaowocować powstaniem w miejscu, gdzie on miał swoją siedzibę, później leśniczówki. Dzisiaj tej leśniczówki też już nie ma. Warto zwrócić uwagę, że zabudowa wsi jest bardzo rozrzucona w okolicy, ale osią główną jest, podobnie jak w Jagodzinie, nie tylko szosa, ale również rzeka Czerna Mała.
O tym, że rejon Piaseczny i Jagodzina był od zamierzchłych czasów zamieszkiwany przez ludzi, a przynajmniej odwiedzany tutaj przez różnego rodzaju grupy ludzkie, świadczyć mogą wykopaliska, jakich dokonano tutaj w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym. Wtedy to bowiem znaleziono tutaj przedmioty krzemienne, między innymi groty strzał. I to wszystko pochodziło z okresu, z epoki kamiennej. Dzisiaj Piaseczna, czy okolice Piasecznej przygotowują się do tego, że być może powstanie tutaj specjalny rezerwat ciekawej roślinności. Wszystko to wskazuje na to, że te miejsca od wieków związane z lasem, z puszczą są bardzo atrakcyjnym terenem i takim na pewno będą nadal, podobnie jak we wszystkich miejscach pięknych, urokliwych, które są mało jakby dostrzegane na co dzień. Również będąc w Jagodzinie, w Piasecznej, zapraszamy Państwa do odwiedzania tych miejscowości, a warto, chociaż bardzo wiele dawnych obiektów już tutaj nie istnieje i to, co było kiedyś specjalną ozdobą, przestało mieć jakiekolwiek znaczenie, ponieważ zostało zniszczone.